My name is Barry Allen, and I am the fastest man alive. To the outside world, I'm an ordinary forensic scientist, but secretly, with the help of my friends at Star Labs, I fight crime and find other metahumans like me. After defeating the Abarthon, I brought new threats to our world, and I'm gonna do everything in my power to stop them. I am the Flash.
The Flash.
The final season.
Witajcie, z tej strony Woderion i zapraszam Was do kolejnego odcinka Flasha. Tym razem kontynuujemy event Mask of Red Deth. Jest to part 2, czyli, moi drodzy, no zobaczymy, jak tutaj uda się pokonać Red Detha. No i kto będzie w tym lesie. Najprawdopodobniej będzie tutaj Barry pójdzie do tego lasu prosić o pomoc, by uratować świat. No i ktoś mu pomoże. Kto to będzie? Na pewno będzie powrót starej postaci. W tym momencie się zamykam i do usłyszenia. Znaczy, no, oglądamy. Do omówienia. No, w pierwszym tutaj momencie widzimy naprawdę dosyć fajną scenę, gdzie do Red Deth atakuje ze swoimi Rojosami no, stację policji tutaj, gdzie Barry Allen pracuje. No tutaj Barry'ego nie ma, ale jest tutaj jego szefowa, która ma moce te naśladowania Med. Tej używa mocy Rainbow Ridera, no ale no niestety tutaj to się nie udaje jej. Red Deth no nie patrzy jej w oczy, no i tutaj szybko ją zaskakuje, zakłada jej kajdanki, no i no to było na tyle. Mam nadzieję, że tutaj on nie zginie. No tutaj są teorie, sam to mówiłem, że on tutaj może zginąć podczas tego ataku Red Detha, ale mam nadzieję, że nie, bo to jest dosyć fajna postać. No i pod koniec tego mówi dla niej, Red Deth mówi dla niej, że tutaj no, pokaże jej, czym prawdziwa sprawiedliwość jest. Znaczy tutaj to ponownie, no ona była Batwoman, nie? To Justice to wiadomo, jak Batman. No i podbramkowa dosyć sytuacja w teamie Flash. Używają Ceci tutaj jako no dosyć mocną telepatę. No i tutaj widzimy, że Red Deth to wyczuwa, o dziwo. No i dowiadujemy się też, że ktoś tam jeszcze został schwytany w sposób też jak Barry był schwytany, czyli te łańcuchy ma przymocowane. A przynajmniej tak z Ceci tutaj tej wizji wychodzi, więc no proszę. No i dowiadujemy się, że to Mark właśnie był. Że to Mark żyje i to on jest tam uwięziony w tej starej bazie Red Detha. Czy no miałem rację, że tutaj on przeżyje? I to miałem szczerze nadzieję, że on przeżyje. No i teraz mamy moment, w którym tutaj Barry chce uratować Marka, to jednak nie bardzo da się Marka właśnie tutaj uratować, bo to jest, podejrzewają, że to się nie uda. I tutaj no Kion tutaj idzie z propozycją, że ona to zrobi, czyli no tak jak tutaj było w tych synopsys, tak jak było w przewidywaniach, że właśnie że ona będzie chciała pomóc, ale tu Barry jej nie puści oczywiście, bo będzie się o nią bał, żeby jej nie stracić jak Caitlyn.
Ale o dziwo chyba jednak tutaj Kion będzie leciała uratować Marka. Tutaj no widzimy, jak fajny tutaj sposób Red Deth próbuje tutaj złamać, zhakować satelitę. No ale oczywiście no tutaj no nasza tutaj komendant mówi, że to się im nie uda. Ale tutaj fajnie tu super szybkością używa, żeby to właśnie zhakować, to jest no mega. No i no dziwo udaje jej się to. Tutaj hakuje to. Oczywiście używając super szybkości do tego, no ale no udaje się. Maska Red Detha wtedy się rozświetla, gdy używają tej satelity, co znaczy, że ona dostała jakiś kolejny tutaj upgrade. No i moce są o wiele większe. A Flash nie ma mocy prawie wcale, więc no cóż, no szanse są niewyrównane. Widzimy tutaj czerwoną burzę, powiedzmy Speed Force tej właśnie Red Deth. I cóż, to no, pasuje do tej właśnie negatywnej ziemi, ale ja myślałem, że to ta ziemia ulega zniszczeniu, to by były takie błyskawice, a nie to po prostu była Speed Force. No tutaj no mała niezgodność, jeśli chodzi o komiksy, ale niech będzie, że to tak Red Deth specjalnie zrobiła, żeby więcej mocy dostać. No i tutaj może być w paru miejscach naraz dzięki temu, że tą satelitę użyła. No i widzimy to moc jakby tutaj Godspeeda, że może być w paru miejscach naraz. To naprawdę w wielu miejscach naraz. No i mówi tutaj: witamy w erze Red Deth. No i po chwili dzieje się to, co, no, o czym to już no, dawno mówiłem, czyli no, Flash martwi się o Prost, mówi, że jest teraz częścią familii, Flash Family, Teamu Flash i nie chce jej stracić, więc no to, co tutaj były przewidywania, no zgadza się, jak widzicie. Kamila tutaj i no, znaczy Allegra tutaj Tener skanuje, potem tutaj, no po czym tutaj mamy fajną scenę, gdzie Gold się pyta, czy to, bo to ma X-ray vision, czy coś, a wtedy mówi, że tak, no to jest naprawdę fajną sceną. No i Flash tutaj wraca do właśnie <laughs> tej scenerii, który no, był wcześniej. Dosyć odmieniony rolę, bo wtedy on był skuty, a Mark był tam na wolności i go jakby tutaj bądź co bądź uratował. No i wszyscy tutaj no, się zastanawiają, dlaczego to było takie łatwe, że Red Deth za łatwo dał tutaj uratować Marka. No i po chwili, no <laughs> tutaj wszyscy mieli rację, Red Deth tutaj wychodzi, no i atakuje Flasha w pierwszej kolejności. No i no tutaj się dowiadujemy, że teraz już Flash stracił całą swoją prędkość, no i nikt nie może powstrzymać Red Deth. No i poza tym, no, Red Deth mówi mu, że ona jest jego największą porażką, co oczywiście widzieliśmy w opisie tego odcinka, tych synopsyzów, no takich synopsyzach, nie? Przewidywaniach, więc no super. Tu się znowu kolejna tutaj rzecz potwierdza. No i dowiadujemy się, że te Klony. To tylko jakaś tam Flash mówi, że manifestacja jego, znaczy Red Deatha, ale tutaj wtedy no Red Deth się pyta Flasha, czy jak go Savitar w jego wizji, tutaj w jego największym koszmarze zaatakowało, czy to bolało. No i rzeczywiście Flash wtedy mało co nie zginął, czyli oznacza, że no ci kurczę, jakby ten Speed Mirage też potrafi jakby tutaj atakować ludzi, co jest no niesamowite. No i o dziwo tutaj Red Deth chce odświeżyć dla Flasha pamięć i tutaj wysyła go do tego lasu. <laughs> Więc no, dosyć ciekawe, czyżbyśmy zobaczyli tutaj Olivera. No ona mówi, że tutaj o tej właśnie jego największej porażce mu przypomni, a o jej największym sukcesie też, tak no właśnie. No i Flash tutaj spotyka swojego starego przyjaciela, którego od no przynajmniej szóstego sezonu nie widział. No Flash spotyka Gorillę Grodda, co oczywiście no, jest tutaj moim wielkim zaskoczeniem, bo tutaj no widzieliśmy na oczy, tam robiliśmy zooma i tam był facet w zielonym, czyli to może oznaczać tylko jedno, to był green screen. No i to była, wiecie, zielona postać. Zielona postać nie zawsze może być Arrowem niestety. No ale cóż, pamiętamy, że w szóstym sezonie Gorilla Grodd pomógł dla Flasha. Zostali tutaj wielkimi kolegami. Właściwie to Flash dosyć mocno mu pomógł, nawet dał mu trochę prędkości, żeby tam mógł pokonać swojego największego wroga, właśnie Gorilli Grodda. Oczywiście on tutaj no po kryzysie na nieskończonych ziemiach tutaj trafił do tego lasu ze swojej planety. I on o czym on wiedział i sam nazywał ten kryzys właśnie kryzysem na nieskończonych światach, co oczywiście to był Crisis of Infinite Earths. No i Barry myślał, że tutaj nauczyciel bohaterstwa Grodda to będzie wystarczające, że tutaj z gorylami mógł być dalej i szczęśliwy, ale no niestety to jakby nie wyszło. I teraz no zdecydowanie Grodd ma mu za złe i teraz no <laughs> Red Deth no może mu pomóc, co? Przynajmniej tak myśli. No i tutaj w kolejnej scenie, no tutaj wszyscy się zgadzają z tym, że to była pułapka. Flasha prędkość tutaj już no zniknęła. Tutaj wymaga to godzin, może nawet i dni, żeby tutaj jego prędkość wróciła, więc no tutaj dosyć mocna przeszkadzajka, jeśli chodzi o walkę z no dosyć potężnym speedsterem. No i tutaj wszyscy opuszczają Flasha, bo wolą tutaj być ze swoimi bliskimi, jeśli tutaj <laughs> mają zginąć, nie? Więc no Więc no tak, nawet i Gold tutaj woli być w Iron Heist niż tutaj mu pomagać. Tutaj oczywiście Good Luck Chemist, czyli tutaj ten pseudonim, co raz mu Flash powiedział. Więc no, dosyć fajny tutaj układ w ten stronę. No i widzimy tutaj powrót Marka. Jak widać, Kion dosyć mocno się cieszy. No i cóż, chyba coś tutaj między nimi będzie. Przynajmniej mamy taką nadzieję. No bo cóż, ona bardzo chciała Marka pomóc, więc no, możliwe. No i kolejna scena to jest to, no nie muszę wam mówić, dlaczego tutaj to wam pokazuję akurat ten scen, to było w zwiastunie, <laughs> więc no wow. Mówiłem no, że to albo Bloodwork, albo burza Red Deatha. I wszystko jasne. No ale wtedy no pojawia się Joe z kolejną tutaj radą ojcowską, czyli no tutaj jak najbardziej swoje zadanie znowu spełni. No i Joe mówi tutaj o Grodzie, że Flash ma tutaj dar, że widzi tutaj dobro w ludziach, nawet tam takich złych. No i tutaj oczywiście o to tutaj będzie pewnie chodzić, że Flash będzie jeszcze raz próbował Groda jakoś na swoją stronę, czyli tą dobrą, żeby wrócił właśnie, żeby był dobry, że on jakoś mu pomoże czy coś. No i Joe tutaj mówi, że no chce opuścić Central City. Flash oczywiście się na to nie zgadza, mówiąc, że tutaj, że on inspiruje wszystkich. I tutaj, no może to nie było zamierzane, ale to jest dokładnie takie same słowa, jak mówił Arrow do Flasha, żeby został bohaterem. No i Flash postanawia, że właśnie tutaj przekona Groda, żeby jednak no, przestał pomagać dla Red Deatha, żeby pomógł dla niego uratować świat. Gdy tylko go <laughs> tutaj Grodd widzi, no to od razu się na niego rzuca, mówiąc, że no właściwie z pretensjami, że nareszcie wrócił. No i tutaj no, Grodd pyta się go o jeden powód, żeby tutaj go nie zabijać, a no Flash mówi to w kwestii zwiastuna, że tutaj potrzebuje jego pomocy, żeby ocalić świat. W międzyczasie, jak tutaj Red Deth rozpierdziela całe miasto, to im krzyczą, że prawdziwa sprawiedliwość teraz się zacznie, czyli no tutaj to, co robiła na swojej ziemi, czyli no która no jakby zabijała wszystkich tutaj przestępców, jakich by oni nie byli, nie? No tutaj no właśnie wtedy Grodd się pyta, dlaczego tutaj ma mu pomóc, przecież on zostawił go, a Red Deth obiecał, że mu pomoże wrócić do jego jakby ludzi, czy też małp. No i dowiadujemy się, że Red Deth jest wszędzie, nawet w Japonii, więc chce naprawić świat swoim tutaj sposobem. Co oczywiście jest złe, no zabijanie, no. Według tutaj tego, co Flash robił, nie? Zawsze.
To oczywiście jest złe. I tutaj no też tutaj ciekawe jest to, że no w całym świecie jest. Ciekawe, czy Supermana spotkał, nie? Red Deth. I nagle widzimy, znaczy Team Flash widzi rozbłysk energii, jak w Speed Force. No i wszystkie tutaj klony to jakby się niszczą, a kapitan policji ucieka. Oczywiście no Red Deth krzyczy Flash. <laughs> Tutaj ze swojej tej histerii, jak już w poprzednim odcinku krzyczała. Krzyczy, żeby Flash tutaj przybył i z nią walczył. No i Flash przybywa i z nią walczy. Wtedy pojawia się Flash, czyli bohater naszej historii. Dobra, no już to już w sumie słyszeliście, ale spoko. No i dowiadujemy się, jak tutaj Flash odzyskał swoją prędkość. No wychodzi na to, że wtedy jak dla Grodda dał prędkość, no to jeszcze coś z tej prędkości zostało, więc no cóż. <laughs> Super Flash, że to wtedy zrobiłeś. I teraz to a propos, no jak może wiecie, może nie wiecie, to teraz, to co przed chwilą widzieliśmy, to było ostatni raz, kiedy widzieliśmy Grodda, już go nigdy nie zobaczymy. No cóż, ale teraz no tak przy okazji, nie? To co wtedy dał dla Grodda to prędkość, to by oznaczało, że to było cząstka oryginalnej tej Speed Force, którą miał Barry, bo wtedy on zaczął tracić te moce, stworzył nową Speed Force, ale teraz to co ma, to jeszcze jest ta stara Speed Force, więc no to jest takie zastanawiające teraz. Oczywiście Red Deth jest z niego zła, wściekła, tutaj mówi, że to wszystko przez niego. Flash oczywiście na to odpowiada, że no jeśli uważa, że to było złe, to poczekaj na jedzenie w Iron Heights, więc tutaj no oznacza, że Flash chce ją zamknąć w Iron Heights. No i zaczyna się walka, którym Red Deth niszczy całkiem fajne Audi. No i w końcu widzimy to, co od dawna chciałem zobaczyć, czyli walkę właśnie, jak ścigają się Barry i Ryan, czy tam Red Deth i Flash, co naprawdę jest fajne tutaj sceną, gdzie Flash pokazuje, że jest szybki, dosyć mocno tutaj Ryan rani, jak widzimy tutaj, no dosyć fajnie ją tutaj popchnął. Co ciekawe, tutaj Ryan nie używa błyskawic, gdzie są nietoperze, ale batarangów, co jest no, zrozumiałe, że to jest po prostu kostium Flasha z innej ziemi, przerobiony na modłę właśnie, żeby tutaj był Red Dethem. Ale tutaj widzimy, Flash używa <laughs> tarczy, żeby tutaj odbić te batarangi. No i to scena, którą no, dosyć mocno się ludzie śmieli, gdzie no Red Deth wygląda no niczym Spider-Man, ruchy jak Spider-Man. No i tutaj Flash leży, ona mówi, że mu odbierze najpierw jego życie, potem jego prędkość, no i jego całe życie. Ale wtedy ktoś łańcuchami spętuje Red Deth.
Jest to oczywiście ekipa Rogues, która powraca, żeby pomóc Flashowi. No i oto za bardzo ich tutaj jakby, <laughs> no wiecie, nie robi na Red Deth wrażenia, bo tutaj i kraśnięciem wszystkich pokonuje. Ale wtedy ktoś pokazuje się ktoś inny na pomoc dla Flasha. Rzuca batarangiem. I tak jest to Ryan. Moi drodzy, Batwoman wróciła z oryginalną z naszej ziemi. Bardzo się cieszę, bo tutaj, no, ja jej właściwie tutaj historię całą <laughs> omówiłem na kanale. Tutaj wszystkich odcinków Batwoman możecie tutaj omówienie zobaczyć. No i fajnie, że ona wraca tutaj ostatni raz raczej się dla Flasha pomóc. Pierwszy i ostatni, można by powiedzieć. No i widzimy walkę Red Detha z Batwoman. Co też ciekawe, tutaj ona nie używa swojej super prędkości, a walczą w stylu właśnie Batwomańskich, można tak powiedzieć. No i wtedy tak walczą, no Batwoman mówi, że ją pokona, bo nie jest sama. No i wtedy Flash przychodzi, no i zabiera jej napierśnik. Co chyba oznacza, że tutaj ona raczej prędkości nie używie. No i teraz to wszystko się wyjaśnia, bo ja widziałem ten kostium właśnie taki dziwny. Myślałem, że what the fuck, co to jest, ale to jest właśnie to, kiedy Flash ją pokonał. No i Batwoman pokonuje ją jednym tutaj właśnie atak, no jednym kurczę ciosem. No i teraz widzimy tutaj się wyjaśnia. Tak jak mówiłem, no Flash zabierze jej tutaj ubranie i tak ją pokona. Tak jak mówiłem już o wiele, o wiele przed pierwszym jeszcze zwiastunem, gdzie widziałem właśnie screena, właściwie filmik, jak tutaj Flash z tym właśnie częściami kostiumu Red Detha tańczył, więc no to wiedziałem, że tak będzie, że tak się zakończy to. No i Ryan oczywiście, <laughs> Dasha, Ryan, przeprasza Flasha za spóźnienie. No i gdy widzi ekipę Rogues, no Batwoman no, mówi, że myśleli, że są złoczyńcami. No i oni mówili, że no w sumie oni też. No i tutaj dosyć fajna też i śmieszna scena, gdzie Flash mówi, że dzięki za pomoc. No i ten kurczę Firemat odpowiada, że no super, pytaj, kiedy tam chcesz, to pomogą. Więc no dosyć fajna scena. No i Batwoman się pyta, czy zawsze to jest tak szalone w Central City, a no wszyscy odpowiadają Rogues, że no tylko w środę, czyli wtedy, kiedy jest emisja Flasha, co jest naprawdę ukłonieniem właśnie w to, że tutaj Wednesday jest zawsze nowy odcinek Flasha. No u nas to jest inaczej, zawsze w czwartek, no wy to dostajecie, ale to oryginalnie w Ameryce to w środę w nocy tam. Zmiana czasu mała, my dostajemy w czwartek to. No i Flash tutaj odpowiada, jak tutaj do swojego teamu, jak no uzyskał moce dzięki Groddowi, gdzie miał jeszcze w umyśle tę Speed Force swoją.
No i wychodzi na to, że Grodd stał się dobry. No i tak, tutaj już Grodd nie wróci. To jest ostatni raz, kiedy jakkolwiek, kiedykolwiek go widzimy. No i Batwoman oczywiście wszystkim dziękuję, a szczególnie dla Iris. No i wychodzi na to, że jest wielką fanką. No tutaj widzimy się na pewno zaprzyjaźnią teraz. Tak jak Batwoman Red Deth się kolegowała, nie? Z Iris. I ta Batwoman z Armagedonu, gdzie no mam podejrzenie, że Armagedonowa Batwoman i ta Red Deth to są jedno, powiedzmy. I no cóż, no na pewno będą wiele razy się widzieć, zważywszy, że to ostatni raz, kiedy Batwoman widzimy raczej, no cóż, <laughs> koniec serialu, koniec Arrowverse, no niestety. Może w nowym uniwersum Supermana i Lois się pojawi, kto wie. Ale tam bym liczył raczej na Batmana niż na Batwoman, chociaż może Batwoman też zaliczy jakiś tam mały występ. No i wychodzi na to, że Kara, Iris i Batwoman tutaj na brunch razem pójdą. No cóż, tak nie zobaczymy tego na pewno. Wątpię, aczkolwiek no byłaby wtedy szansa, że Supergirl chociaż raz jeszcze zobaczymy, więc no to byłoby fajne. Żegna się z Flashem, mówiąc, że wiecie, gdzie mam je znaleźć. I tu przygrywa tak teraz muzyczka z intra Batwoman, co oczywiście no wszyscy dobrze znamy, no omawiałem to tyle, tyle czasu, wszystkie od drugiego sezonu, nie? To dwa sezony mówione, wszystkie, które ta jest Ryan, nie Batwoman, więc no <laughs> od początku jej historii znam, no i cóż. No łezka się troszkę kręci, że to jest ostatni raz, kiedy no ją widzę. Tak samo jak dla Flasha, no Flash jest no też na pewno trochę wzruszony, że ostatni raz ją widzi. Wcześniej jako, no cóż, wróg, nie? Walczył z nią, a teraz no przyjaciel. Fajne przejście, tu peleryną Batwoman, spoko było. No i wychodzi na to, że Joe rzeczywiście opuszcza Central City wraz z Cecily i z małą Jenną. No i 2 tygodnie później mamy imprezę pożegnalną Joe, gdzie tutaj zostawia swój dom. No i widzimy, Mark jest, wszyscy są, więc no dosyć ciekawe. I wszystko no skończyło się dobrze tutaj. Jeśli chodzi o Red Deatha, mamy dosyć też fajną scenę między Markiem a Flashem, gdzie no Mark dosyć mocno mu dziękuje za to, że tam go no wrócił po niego. No bo wie, ile to dla Flasha. No to Flasha kosztowało dosyć sporo. No i mamy tu też taką scenę, no to nie muszę chyba tego zbyt mocno komentować. No to wiadomo było, że to oni będą razem. A dla Iris robi się pierwszy raz niedobrze, no i co oznacza, że hej, hej, nadchodzi mała Nora i Impuls, bliźniaki, Tornado Twins, no tak czy inaczej, no Iris jest w ciąży. O tym, że ona jest w ciąży, mówi Keon, mówi, że to jest oczywiste, a co ty nie wiedziałaś? <laughs> To jest no, dosyć no, ciekawą sceną.
Oczywiście wszyscy z Barrym na czele się ogromnie z tego faktu cieszą. I tak się kończy takim dosyć mocnym happy endem kolejny odcinek Flasha, który z największą przyjemnością wam omówiłem. To był piąty odcinek. No i cóż, moi drodzy, zostało już niewiele. Najprawdopodobniej 8 odcinków według internetu ostatniego biegu Flasha, co oczywiście oznacza, że nasz ulubiony serial, a przynajmniej mój ulubiony serial bohaterski dobiega powoli końca, co jest naprawdę smutne. Przestali już go tutaj nagrywać. Widzieliśmy, mamy film, będę go kiedyś jeszcze tam omawiał, jak Flash, czyli ten Grant Gustin, aktor, który go gra, zostawia tam go w szafie. To jest naprawdę smutny moment, gdzie jeszcze przyklepuje ten kostium i się urywa wtedy filmik. To jest naprawdę bardzo smutno się wtedy mi zrobiło. No i cóż, pewnie kiedyś to wam jeszcze pokażę na kanale, być może pod koniec serialu. Aj. No cóż, moi drodzy, piszcie, jak to wam się ten odcinek podobał, czy było fajne. No mi się podobał na pewno ten wyścig z Red Dethem i walka. No i fajnie, że Grodd się pojawił. Szkoda, że Grodd nie był Arrowem, ale wiadomo, Arrow jeszcze będzie miał swoją szansę. Zobaczymy, z kim to on będzie. Nie tutaj, z kim tutaj pomoże. A może najprawdopodobniej z Colbatem Blue pomoże. <laughs> Albo, no kto wie, jeszcze nie spekulujmy aż tak. To w następnym odcinku będzie, kiedy będę omawiał promo. W tym momencie z wami żegnam. Piszcie, co o tym odcinku myślicie. Ja to się w momencie z wami żegnam i do usłyszenia do kolejnych materiałów na kanale.